Siemano, siemano! Jesteście na kanale Hanna Siwa. Przywitanko fajnie. Dzisiaj odcinek z Markowic. Moi fani jak oglądają to, no jak w ogóle oglądacie to teraz, to dawajcie. Przecież ja to trzymam. A może na przetrwaniu tego nie widać? Nie wiem. Okej. Zużyłem moje wszystkie barier bloki. I teraz... Ach, nie. Idziemy do mojego brata domu, bo chciałbym wam coś tu pokazać. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Jak nie, to patrzcie. I to jest jajco na patelni. Tu jest jajco na patelni. Ja cię. Oprowadzam was po Markowicach. To tam jest Maksia dom mojego brata. Tu jest zjeżdżal. Tu jest plac zabaw. Tu jest wieżowiec pracy, bo górne dwa piętra, tam te piętra są do pracy. Tam jest McDonald's, od którego się zaczęła historia. Po drodze będę wam mówić, tu wioska połączona też. Tak, teraz wam mówię, jak to się zaczęło. Później, ok? Na końcówce odcinka powiem. Ok? Tu są inni. Tu są, którzy przyszli do McDonalda, do Maka. Do Maka przyszli, tak. No ja sobie poproszę, zamówię jednego hamburgera. Trzymaj gotówkę i teraz innemu dam. Ojej. Okej. I mamy to prawie. I to tu. Okej, to jest jakby co gotówka i teraz wam mogę szybko po drodze powiedzieć. No bo zaczęło się od wioski. Ja znalazłem wioskę.
Później wybudowałam maka. Jakoś mi musiałam oświetlać, czyli żeby był dzień. I zrobiłem swój dom. I później wróciłem i mi się nudziło, bo inni youtuberzy mieli miasto swe i ja sobie zrobiłem. Tak. Sobie zrobiłem Markowice. To jest od dzisiaj moje miasto. Nie wiem, co mówię, jakby co, nie powtarzajcie. To jest od jakichś 3 miesięcy moje miasto. Prawdziwych 3 miesięcy. Okej, a tam mamy taką wieżyczkę do zachodu słońca oglądania. Tu mamy żabkę, w której nie ma wojanków, bo nienawidzę go wojana, bo mój ulubiony kolor to czerwony, a on uwielbia niebieski. I chyba nie muszę mówić jaki. Mój jest jaki kolor czerwonego jest wrogiem niebieskiego. Jaki kolor? Jaki wróg jest czerwonego koloru? Chyba nie muszę mówić. Tak, wiecie pewnie. Już. Jak nie wiedzieliście. I tu mamy lotnisko, którego samoloty nie latają. Trochę bezsensowne, nie będę kłamać. I jeszcze mój domek. Tu samolot jeden jest. Dawajcie, zajrzymy. Okej. Jest wschód słońca. Uwielbiam wtedy iść na środek, ale Markowic, okej. Okej. Jest wschód słońca. O. Wy też patrzcie, jak chcecie. Tam jest, tam jest, tam jest. Okej, już nie będę taki w wschodzie słońca się gapił.
Teraz idę. To była moja historia Markowic, już wam dawno powiedziałam. A tu niczego nie ma. Tu nawet nie wara pisać w komentarzach, że coś tam było. Nie było nic. I papa.